Kontynuujemy, moi drodzy, przygodę. Sejf otwarty, podręczniki zdobyte. Czekajcie, niech ja przypomnę sobie. Nie, nigdzie nie przypominam sobie, żeby gdzieś był ten stolik ze wszystkimi brońmi, gdzie możemy podejrzeć ulepszenia, bo to też chciałbym nagrać. Ale najwyżej może jeszcze się trafi. Co my tu mamy? Jakiś liścik. Okej. Okej. Dobra.
What a mess.
Tutaj chyba... Nie wiem kto to, czy to jest jakiś kapitan chyba tego statku. Nawet po czapce widać, że to kapitan tego statku napisał tą notatkę, zdawał raporty. No jak widać napisał, że widzą wyspę, coś tam, coś tam, a teraz widzimy, że ten statek zwyczajnie rozbił się na tej wyspie.
Here we go.
Gdzie teraz tu się zaskakuje? Tak. Szkoda, że nie mam do strzelby, przepraszam, do strzelby żadnych... A nie, mam. Jeden nabój. <laughs> Siemanko Maćku, witamy ponownie. Kurde, strasznie cienko, jeżeli chodzi o amunicję. Nie mamy tego zbyt wiele. Ale nie powiem, obładowana jest ta Abby do granic.
Let's try this again.
Lećmy dalej. Po drodze będę się troszkę rozglądał, może wpadnie jakaś... Może wpadnie jakaś amunicja. Ale jeszcze tutaj sobie zobaczmy, co możemy zrobić. Nie mamy wody.
Need to try the next level up.
To zrobimy. Ostrza się też mogą przydać. I tyle. Reszta już na czerwono.
Okej, Red Queen. Smacznego. Wydawało mi się, że słyszę jakiegoś zombiaka, ale to chyba był jakiś takie... Jakiś, nie wiem, dźwięk drzewa takiego przeginającego się czy coś. Okej, to jest nasza dalsza ścieżka. Troszeczkę pokucamy. Na szczęście nie trzeba się czołgać w tym deszczu. Nie wiem dlaczego, ale czasami utożsamiam się z tymi postaciami. Jak sobie tak myślę, żeby się trzeba było tarzać w tym błocie albo biegać tak po deszczu, to współczuję. I co? Dotarliśmy, zobaczcie. Aquarium, Seattle Water nie wiem co.
I know you're there, Owen.
Seattle Waterfront Aquarium, okej. Ciekawe, czy przed wejściem do środka...
Owen? Owen! Owen, come on! He's got to be in the back somewhere.
Ciekawe, czy jeszcze przed spotkaniem z Owenem, z Ellie, z kimkolwiek będzie okazja rozwinięcia broni, tak żeby pokazać, jakimi brońmi może dysponować Abby. W sensie ulepszeniami tych broni, bo jakie ma bronie, to możemy sobie sprawdzić w ekwipunku. No, ciekaw jestem niezmiernie, przed jakimi dylematami nas tutaj postawią, jeżeli chodzi o fabułę. Raczej bym się nie spodziewał tego, co pisaliście na czacie, że na przykład będzie walka pomiędzy Abby i Ellie i twórcy będą nam kazali wybierać, czy mamy zabić Abby, zabić Ellie, czy mamy jej nie zrobić tego. Do tej pory przez 30 godzin gameplayu nie mieliśmy żadnego wyboru, ani jednego, więc podejrzewam, że i tutaj twórcy nam tego wyboru nie dadzą.
Okej. Czyli tutaj widzimy, że chyba trzeba tutaj pyrgnąć i przerzucić kabelek na drugą stronę.
Huh. Maybe?
Tak? A, tylko że tam jest chyba niezbite. I po co budowali ten kabel? Czekajcie, wyjdziemy. Zobaczmy, co wy chcecie nam tutaj pokazać, drodzy twórcy. Kabel trzeba przerzucić, ale jak nie przez sufit, to przez co, przepraszam? Być może też całego kabla nie zwinąłem. To kurde, jak to niby mamy zrobić? Dobra, wiem już. Trzeba przerzucić po prostu nie tam, tylko tutaj. I się z zewnątrz wspiąć po prostu. Teraz dopiero do mnie dotarło.
What should I do for you? I swear to God, if you give me shit about this glass.
Dobra. Kocie, daj spokój. Ile można słuchać twojego jęczenia?
Okay. Okay, your pack's here.
Ej! Cisza!
Is that blood?
Kurde. Przegina już dzisiaj. Chyba troszkę już przesadziłeś teraz, co? Ile można tak piłować? Kładź się tutaj i mnie nie irytuj. Wstydziłbyś się, wiesz co? No. Cieszę się, że się rozumiemy. Widzicie, wystarczyło go troszeczkę otrząsnąć. Przyszedł, położył się i zaraz pewnie będzie spał. Ech.
Hey, Owen?
Dobra. O! Czyżby znalazła już Owena i Mel martwych?
Owen!
To jest przed czy po? Jeżeli chodzi o wtargnięcie Ellie.
God damn it.
Czyli gra każe nam biec tędy. Okej. Teraz tutaj.
Of course.
Okej, jest na łódce. <clears throat> Czyli już wiemy, po co była ta retrospekcja, żeby powrócić do wydarzeń Abby i Owen na łódce.
Owen?
That's fucking cruel. <laughs> Isaac sends you after me.
He didn't.
A jednak go znalazła. I nie spotkała się z...
What is all this?
Gotta take her apart if I'm gonna fix her back up.
I see.
Want some?
Pass.
Suit yourself.
Danny's dead.
Figured.
No i co? Podobno ty go zastrzeliłeś, chłopie. Tłumacz się.
You want to tell me what happened?
We were cleaning out a small camp. It's just a couple scars, and I hit this one on the head. Hard. And he goes down, and his weapon's right there. And he doesn't go for it. Instead, he turns to me. And he's old and tired. He was just ready.
I've killed a lot of scars. And, this fucking guy. I couldn't do it. Of course, Danny gets in my fucking face about it. I told him I'm done. He can do it himself if he wants. And he points his fucking gun at me. So I grab it, and then first I didn't even know which one of us was shot.
You defended yourself.
Stop.
I can fix this. I'll talk to Isaac.
I am tired, Abby. I don't want to fight over land that I don't give a fuck about anymore.
Tak coś czułem, że dźwięk przebija.
I'm going to Santa Barbara.
Kot kładąc się wcisnął na pilocie, żeby telewizor odmutować.
Chase a rumor?
I've heard it more than once.
The Fireflies aren't regrouping. They're gone. What about Mel?
She'll be safe here.
Okay. We'll talk in the morning when you're sober.
Don't do that.
Do what?
Treat me like I'm fucking insane.
O 23 wrona to możliwe, że my będziemy już kończyć.
You feel the same way.
My dzisiaj krócej.
If the Fireflies are in Santa Barbara, I go the opposite fucking direction.
23, maksymalnie 24.
What?
Nothing.
Sorry I grew up. You should try it.
Oh yeah, how do I do that, Abby? Should I go find the people that killed my family? Cut into them? I could torture them until they're crying and they'll... Abby.
Takie zwroty akcji po prostu.
Która jest godzina? Cholera, trochę wcześnie na takie akcje. A może YouTube nie zrobi problemów. Znowu powrót. Jakaś retrospekcja.
What?
Czekajcie, zobaczę. 3 minuty. No dobra, to zrobimy tak. Zrobimy ten materiał, tą retrospekcję już w kolejnym materiale YouTube'owym. Kontynuujemy. Nie wiem, dlaczego znowu tutaj wracamy w momencie, kiedy już tutaj byliśmy. Przecież już Abby widziała tego ojca na tej sali operacyjnej. Aha, jest po prostu chyba jakiś koszmar. No to te dwie laski, którym pomagała. O kurde, ten jaki poparzony jest w ogóle. Myślałem, że ta retrospekcja będzie dłuższa, wiecie? Dlatego chciałem ją zrobić w innym materiale. No ale to zrobimy jeszcze inaczej w takim razie. Poczekamy na kolejny wątek. I dołożymy to do tamtego odcinka.
Those fucking kids.
Będzie nowy wątek. Seattle dzień drugi, dopiero teraz zobaczcie. Jak długo graliśmy ten dzień pierwszy. Coś mi się wydaje, że dzisiaj chyba nie uporamy się z tą grą. Będzie trzeba jeszcze jutro ją kończyć.
Shit. Need to get them out of there before it's too late.
Dobra. Czyli tamto dołożymy sobie do poprzedniego odcinka, a tutaj dopiero zaczniemy sobie nowy materiał.
What the hell am I doing? They're fucking scars.